W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, była dla nas pożytkiem dowiecznym i wiecznym, przez Chrystusa Pana naszego.
aby ta nauka
Amen.
No to zaczynamy.
Piękny czas rozpoczynamy w Kościele, nowy rok liturgiczny, Adwent i pierwsza niedziela Adwentu i ta pierwsza świeca, która zapłonęła w naszym studiu telewizyjnym adwentowym i wołanie Chrystusa z Ewangelii trzykrotnie: czuwajcie. Bo nie wiecie, kiedy ten dzień przyjdzie. Niespodziewanie Pan przyjdzie, zagości między wami, żebyście nie byli śpiący, żebyśmy się nie minęli z tym momentem. Oto główne zadanie dla nas, Kościoła, dla ludzi wierzących, żeby czuwać i być w gotowości na spotkanie z Panem. Tu i teraz, dzisiaj, w tę pierwszą niedzielę Adwentu i przez ten cały święty okres. I Jezus też jakby podpowiada, mówiąc tam, ale też uważajcie na siebie, nie? Bo On mówi to do swoich uczniów, czyli mówi też do nas, do ciebie, do mnie, do wszystkich uczniów swoich, żebyśmy czuwali, byli uważający na Jego przyjście. Dlatego jak, Piotrze, ty jako kapłan byś nam podpowiedział, jak czuwać, w jaki sposób ten czas przeżywać w duchu wiary, w duchu prawdziwego Adwentu.
Jak tu powiedziałeś w krótkim fragmencie dzisiejszej Ewangelii pojawia się trzy razy to słowo czuwajcie w języku polskim, bo w języku greckim są tam użyte dwa rodzaje słów. W pierwszym sensie czuwajcie oznaczało nie śpijcie, nie zamykajcie oczu. I ja to rozumiem tak jako pewną walkę taką w czasie Adwentu nad własną cieleśnością, nad własnym zmęczeniem, nad tym, żeby to ciało troszkę też powalczyło o to, żeby nie przegapić ważnego momentu, ale też ważnych rzeczy w naszym życiu, żeby nie przegapić tego, o co powinniśmy zadbać, a niestety no w tych czasach chyba łatwo można coś utracić, bo jesteśmy rozpraszani różnymi rzeczami. Bardzo wiele na przykład też dekoracji jest i wiemy, że łatwo zatracić sens. Nie? Można się skupić tylko na dekoracjach. Więc czuwajcie w pierwszym sensie, uważam, że jest to czuwanie nad tym, żeby nie stracić tego, co ważne. Ale drugi sens tego słowa czuwajcie tam w języku greckim oznacza jakby jest to coś, co powinien robić strażnik, stróż. I to zawsze się odnosi do jakiegoś dobytku. Więc nie można być stróżem gdzieś na polu po prostu, tak? Gdzieś.
Stróż ma zawsze coś pod sobą. Czuwajcie, żeby was nie okradziono. To znaczy jest coś nam dane, nad czym powinniśmy czuwać i każdy to ma. I powinniśmy zobaczyć, co my tak naprawdę mamy, żeby tego nie stracić. Mieliśmy niedawno Ewangelię o talentach, nie? I to też jest coś, co powinniśmy rozwijać, a i czuwać nad tym. Stróż ma jakieś terytorium do pilnowania i każdy z nas też ma coś do pilnowania. Na tym polega w ogóle wejście w jakąś dorosłość człowieka na pewnym etapie. Otrzymuje coś do opieki. Jest odpowiedzialny za coś lub za kogoś też. To też jest powołanie w zasadzie każdego, żeby być odpowiedzialnym za kogoś. I my, i w rodzinach jest to naturalne. Czuwaj, czyli strzeż tego, co zostało tobie dane, tobie konkretnie. Nie? Ty masz coś innego do pilnowania niż ja. Czuwaj. Nie? I ty możesz mi powiedzieć, czuwaj ty nad swoim, a ty czuwaj nad swoim. I wtedy razem będziemy czuwać nad jakąś dużą już rzeczywistością różnych rzeczy. Jeśli cała ludzkość, uczniowie Chrystusa zaczną naprawdę czuwać nad tym, co zostało im dane, to będzie pięknie, nie? Będziemy naprawdę odpowiedzialni i młode pokolenia mogą czuć się bezpieczniej też, bo jest ktoś, kto jest na straży, nie? Jest strażnikiem. Mamy być strażnikami tego, co zostało nam powierzone.
W komentarzu przeczytałem też ciekawą rzecz, że jeżeli się czegoś lub kogoś oczekuje, to znaczy, że tego się bardzo pragnie. I to czuwanie, to bycie strażnikiem, ono jest też jakby wpisane w tę Ewangelię, gdzie bardzo pięknie Jezus pokazuje o tej podróży, że człowiek udał się w podróż i tu padają czasowniki, że jak jesteś strażnikiem, to Pan zostawił tobie dom pod straż, powierzył sługom staranie. To też mamy być strażnikami. Dalej, wyznaczył im zajęcie, bo strażnik ma swoje zajęcie. Przykazał odźwiernemu, żeby czuwał. Strażnik to jest czuwający nad bezpieczeństwem swojego życia, wiary, domu, rodziny, dzieci, wnuków i tak dalej. Adwent to jest dobra okazja dla nas, ludzi wierzących i dla Kościoła, żebyśmy byli dobrymi strażnikami tego, co Pan Bóg nam dał, tego, co nam zostawił i tego, co nam powierzył, i będziemy wołali cały czas: Maranata, przyjdź Panie, przyjdź do nas, bo czuwamy, bo jesteśmy strażnikami i chcemy dobrze przeżyć ten czas w duchu wiary.
No jeszcze tylko jedno. Kiedy czytałem różne takie rozważania właśnie tej Ewangelii, taka myśl mnie uderzyła, że słudzy często jednak nie czekają wcale na Pana. Słudzy zaczynają po prostu brać w posiadanie to, co zostało im dane, jakby to już było ich, jakby byli tego właścicielami i wręcz przeciwnie, Mają nadzieję, że ten Pan jak najpóźniej wróci, albo w ogóle nie wróci, żeby to, co <laughs> otrzymali, stało się ich. I to jest, myślę, niebezpieczeństwo też nas wszystkich, że możemy mieć poczucie, że po prostu to, co mamy, to jest już wszystko i to jest nasza własność. I ta Ewangelia nas uczy tego, że jednak jesteśmy sługami, że jest czas jakiś, do którego zmierzamy, powrotu po prostu. A święci i chrześcijanie to powinni być ci, którzy z radością oczekują na powrót Pana, a nie z trwogą, że Pan przyjdzie i coś mi zabierze i skończy się czas mojego po prostu panowania. Nie, my wcześniej uznajemy to panowanie po to, żeby z radością przyjąć panowanie Pana Jezusa, który wreszcie przyjdzie. I wtedy z radością możemy wołać Maranata. Amen.
Amen. Czuwajmy.